Te przygotowania e, nie będą wyglądać tak, że czym więcej przebiegniemy, tym lepiej będziemy grali. Skupiamy się na tym przede wszystkim na pozyskaniu zawodników, co, co nam zbrakło na, na, na jesieni, gdzie te ubytki były, to jest pierwsza rzecz. Druga oczywiście tak, no poważnie podchodzimy do tego przygotowania, aczkolwiek nie planujemy żadnego zgrupowania. Wszystkie treningi będziemy odbywać na, na własnych obiektach lub oczywiście grać mecze kontrolne, tak jak są zaplanowane, tak jak były podane przez naszą, przez naszą oczywiście stronę. Boisko, trochę terenu, hala, siłownia. No, takie, takie środki treningowe dobie, zawsze do, dobieram do, dla swojego zespołu. Plan przygotowany do, do pierwszego meczu. Dzisiaj już jest, był z, mojemu zespołowi przedstawiony, jak to te przygotowania będą wyglądały. Żadnych tajemnic, wiedzą, ile pracy wykonamy, jak mówię, pod każdym aspektem i, i motorycznym, i techniczno-taktycznym. Życzyłem im zdrowia przede wszystkim. O formę się nie boję. Przygotujemy się na pewno dobrze. Natomiast mówię, koncentrujemy się oczywiście też na to, co powiedziałem, na, na pozyskaniu tych jednostek, które, które gdzieś tam są nam potrzebne.
No właśnie, dużo pan potrzebuje zawodników, którzy powinni wzmocnić skład. Chodzi mi o y, liczbę zawodników. Wiemy, że jeden Słowak już jest. Jak będzie dalej to wyglądało?
Tak, Iwan, Iwan tak naprawdę już z nami trenuje i bardzo się z tego cieszę. Jest to chociaż, mówię, może bez wielkiego doświadczenia, aczkolwiek swoje doświadczenie w tej lidze drugiej słowackiej ma, zwłaszcza w zespole, kiedy też był kapitanem zespołu, też o, o, o czym świadczy. Przejrzany, wypytany zawodnik, także to nie jest tak, że nieprzygotowany transfer, uważam, że przygotowany i, i bardzo się cieszę, że, że z nami jest. Takich zawodników dwóch, trzech jeszcze oczywiście mówię, rozmawiamy, staramy się pozyskać, wiemy, że no, tych klubów troszeczkę jest do wyboru dla zawodników. Mam nadzieję, że tym pomysłem, który, który mamy, który gdzieś tam powoli, powoli tutaj w Grudziądzu robimy, będziemy nakłaniać zawodników, przekonywać do tego, żeby jednak wybrali Olimpię. Ale mówię, chcemy robić to mądrze, spokojnie. Też są, jest dwóch zawodników dzisiaj młodych, bo chcemy też pozyskać młodych zawodników, żeby dołączyli do pierwszego zespołu. Także to nie będą tylko zawodnicy aż tak doświadczeni, bo, bo nie, chcemy jakąś, mówię, jakość, ale też młodzież wprowadzać, żeby ten zespół, żeby było jak najmniej zmian w, w każdym okienku transferowym.
Mhm. I na koniec pytanie jeszcze to, co pytaliśmy Marcina o sparingi. To zawsze wiemy, że Olimpia nie gra ze słabymi drużynami. Stara się, staracie się i pan i poprzednicy ułożyć tak, żeby grać z mocnymi drużynami. No wiemy, że na końcu będziecie grali być może z przyszłym mistrzem Polski, no bo gracie z Lechią Gdańsk, czyli jednak lepiej sprawdzać się z silniejszymi, prawda?
To znaczy zależy, jak trener sobie ułoży ten okres przygotowawczy. Nie zawsze, znaczy czym jesteśmy niżej, tym jest trudniej, tak? Bo mówię, bo mówię, gdzieś tam się planuje pewne rzeczy taktyczne, kiedy się chce trenować grę w obronie, grę w ataku i wtedy do tego się dostosowuje przeciwnika. Natomiast no, my dużego wyboru nie, mówię, z tymi lepszymi zespołami nie mamy, musimy się do nich dostosować. Natomiast mówię, poradzimy sobie, jeśli chodzi, mówię, o te pewne rzeczy, które chcemy przygotować, jeśli chodzi, mówię, o taktyczne. Ale tak, cieszę się, że możemy zagrać w Gdańsku. Gramy z Bytowią, gramy z Elaną, z dobrymi zespołami. Mówię, kończymy przygotowanie do, przed pierwszym meczem ligowym w Gdyni na, na dobrym boisku, bo tam jest zmieniona zupełnie płyta sztuczna z Bałtykiem, który, który jest tam, można powiedzieć, zespołem takim trzecioligowym, ale, ale solidnym zespołem. E, Także, także te przygotowania, mówię, myślę, że jeśli będzie to wszystko, mówię, ze zdrowiem zawodników, a, a sta- będziemy starali się te, mówię, drobne urazy jak najszybciej eliminować. Dlatego też apelowałem do zawodników, żeby zgłaszali, bo wiemy, że ten teren, to co pan powiedział, zima, no na naszym, na, w naszych, mówię, tutaj e, możliwościach, to co będziemy mogli oczywiście zrobić. Nie zawsze rozpiesza, aczkolwiek mówię, nie, ma, nie, nie mamy co narzekać, mamy też sztuczne boisko, troszeczkę oczywiście wiemy jaka, jaka już jest no, e, nawierzchnia, jak, jak, jak troszeczkę zużyta, natomiast mówię, musimy dać sobie radę i na pewno damy.